Jakub Kiwior jest z nami. Jakub, dzień dobry. Przede wszystkim zapytam Cię o podstawową rzecz. Jesteś jedynym piłkarzem, który jak do tej pory u trenera Probierza zagrał we wszystkich spotkaniach. Podejrzewam, że jutro znowu zagrasz w innym ustawieniu. Czy to jest jakiś wielki problem?
Znaczy dla mnie to zawsze nie jest problem, bo chcę grać też na pewno się cieszę z tych minut, że od samego początku, od kiedy już jestem w kadrze, więc dostaję te minuty na boisku i zdobywam coraz większe doświadczenie i coraz więcej minut.
Selekcjoner mówi wyraźnie przed tym dzisiaj, jutrzejszym meczem, a po ostatnich spotkaniach, że brakuje Wam trochę odwagi, trochę takich progresywnych piłek, piłek, które powodują otwarcie takiej przestrzeni na przykład dla napastników. Czy to się już w tym meczu poprawi?
Na pewno będziemy zwracali na to uwagę. Wiemy, że też w takich meczach właśnie to jest sytuacja, żeby pracować nad takimi rzeczami, żeby właśnie widzieć to trochę może inaczej na boisku, więc miejmy nadzieję, że właśnie nad tymi rzeczami się skupimy, na tych rzeczach się skupimy i poprawimy.
Powiem tak, nie stresuj się, ja nie gryzę. To na razie jesteśmy przed meczem, więc spokojnie. Stałe fragmenty gry. Z tym mamy kłopot, bo po stałych fragmentach gry tracimy bramki, tak jak w ostatnim meczu. Czy sądzisz, że właśnie w takich spotkaniach jest czas na to, żeby to poprawić, bo czasu jest mało. Tak naprawdę to jest właściwie ostatni sprawdzian przed barażami, a z tym mamy ciągle problem.
No, cały czas będziemy nad tym pracowali. Tak samo nie tylko na meczu, ale też w hotelu, gdzie oglądamy, analizujemy, co można lepiej i czy swoje ustawienie poprawić, czy też jak to przeciwnik robi, więc przygotowujemy się na każdy mecz i pracujemy cały czas.
Jaka atmosfera? Bo wiem, że na pewno byliście rozczarowani, natomiast trzeba już gdzieś o eliminacjach zapomnieć. Czy już w ogóle rozmawiacie, na kogo możecie trafić w tych barażach, czy to na razie nie ma znaczenia?
Na razie czekamy na losowanie i też na przeciwnika, więc miejmy nadzieję, że losowanie będzie też po naszej korzyści, że trafimy na meczu u nas i będzie nam na pewno łatwiej wygrać.
Czy dzisiaj możesz powiedzieć, tą drużynę stać na to, żebyśmy przybrnęli, bo to jest jednak, można powiedzieć, półfinał i finał, albo finał i finał. Tak to wygląda, biorąc pod uwagę, że zostało nam jedno zgrupowanie i właściwie mecz o wszystko.
No,
Trudno deklarować.
dokładnie, trudno deklarować, ale na pewno zdajemy sobie z tego sprawę, że w tych meczach trzeba wygrać i że to na pewno będą ciężkie mecze, ale wierzymy w to, że damy radę.
Dziękuję bardzo.